Stojące w równym szeregu ciężarówki witały gości przybywających do bydgoskiej hali Artego Arena na jubileuszową galę Kujawsko-Pomorskiego Stowarzyszenia Przewoźników Drogowych. Organizację powołano do życia ćwierć wieku temu.
piątego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, czyli dwadzieścia pięć lat temu, dwudziestu siedmiu przedsiębiorców zapaleńców, którzy już prowadzili działalność gospodarczą, polegającą na przewozie rzeczy, transporcie międzynarodowym, postanowiło zorganizować Kujawsko-Pomorskie Stowarzyszenie Przewoźników Międzynarodowych. W tej chwili jest ponad pięćset przedsiębiorców zrzeszonych w naszym stowarzyszeniu.
Witający przybyłych prezes Adam Jędrych drżącym ze wzruszenia głosem przypomniał postać patrona stowarzyszenia.
Takim mm, właściwie mentorem i, i osobą, która tutaj, że tak powiem, z nas wszystkich zagrzewała do, do tej pracy, był świętej pamięci Dionizy Woźny. Dzisiaj imieniem jego to stowarzyszenie jest.
Gdzieś w międzyczasie w nazwie stowarzyszenia słowo międzynarodowych zastąpiono słowem drogowych, wskazując, że organizacja chce troszczyć się o każdego przewoźnika. Podkreślano to podczas okolicznościowych przemów na gali, której jednym z najważniejszych momentów było przekazanie i poświęcenie sztandaru.
Udało się zebrać fundatorów, którzy ufundowali ten sztandar.
To właśnie przedstawiciele fundatorów mieli zaszczyt wbić pamiątkowe gwoździe w drzewiec sztandaru. Równie podniosłe były chwile, kiedy w imieniu prezydenta Rzeczpospolitej wręczano przedsiębiorcom krzyże zasługi. Nie zabrakło też odznaczeń resortowych, a i samo stowarzyszenie zostało wyróżnione medalem przez marszałka województwa. Te wyrazy uznania dla organizacji i jej członków potwierdzają, że stowarzyszenie jest wysoko oceniane za działania na rzecz przewoźników. Godny podkreślenia jest przy tym pewien znamienny szczegół.
To jest chyba jedna z nielicznych organizacji w Polsce, a może jedyna, gdzie zarząd nie bierze żadnych pieniędzy. To wszystko jest wykonywane pracą społeczną. Dzięki temu ta grupa jest zżyta, związana, nie ma jakiejś mm, między sobą niesnasek, że ktoś coś komuś więcej czy mniej zarobi i tak dalej. Wszyscy pracujemy na rzecz tego stowarzyszenia.
Między innymi za sprawą takich postaw działaczy, ale też dzięki wytrwałym osobistym wysiłkom, polscy przewoźnicy osiągnęli pozycję bardzo mocnej grupy zawodowej, generującej znaczny procent dochodu narodowego.
Polski transport zajął fotel europejskiego lidera tej branży, co napawa nas dumą, ale jest nie w smak naszym bliższym i dalszym sąsiadom.
Mówi się dużo o pakiecie mobilności, który cały czas jest zagrożeniem dla przewoźników właśnie z Polski, nie tylko z Polski, ale całej Europy, jeszcze tej wschodniej, którą ja uważam, to jest środkowa Europa. Nasz transport bardzo prężnie się rozwija, jest jednym z najsilniejszych w Europie i te ograniczenia skutkują tym, żebyśmy nie mogli się dalej rozwijać.
O pakiecie wiszącym nad polskim transportem niczym miecz Damoklesa chociaż na chwilę można było zapomnieć podczas lżejszej, artystycznej części gali. Występ romskiego zespołu folklorystycznego przeniósł gości w zupełnie inny wymiar, przesłaniając szarą rzeczywistość feerią barw i wpadającymi w ucho melodiami.
I powróży wiatr cygański wierny kompan ich podróży.